Piekłam arbuz. Piekłam arbuza i zrobiłam... Z... Upiekłam arbuza. I <laughs> zrobiłam z niego takiego wegańskiego łososia. Po prostu to było
Co?
Przepraszam, co z arbuza? Nie.
Czego nie rozumiesz? Kasia upiekła arbuza i zrobiła z niego łososia. Wszystko jest.
wegańskiego, tak.
Dobrze. Nie no, w sumie tak.
Wegański łosoś. Upieczony arbuz. Ja muszę k***a, zobaczyć, czy jest coś takiego. Upieczony arbuz. <laughs> Ale nie mogę znaleźć. <laughs> Pieczony arbuz. O, tu coś jest, kur...
Upiekłam arbuza, zrobiłam z niego takiego wegańskiego łososia.
Okej. No to sprawdźmy. Arbuz, olej sezamowy, sos sojowy, ocet ryżowy, pieczesz. Sezam. Nawet dobre. Nie no, tylko tak, ale na co to psuć arbuza?
<laughs>
Tak, ma to sens.
Okej, mam nadzieję, że kiedyś cała Polska zamiast jeść łososie i zjadać kochane zwierzątka, które sobie żyją i mają swoje sprawy, będzie piec
Ale to tylko z wyglądu przypomina tego kur... łososia. Taki to jest kur... wegański łosoś. <laughs> O, tu napisał. A to nie jest tak, że po upieczeniu arbuza ma się pieczonego arbuza. To jest trochę tak, jakbym jadł steka przygotowanego w kształt marchewki i mówił, że je marchewkę. <laughs> Kurde.
Still stand by the fact that you would dance with the police in a TikTok video? On TikTok? Would you dance with the police?